Cześć, witam już w następnym odcinku z paczki telefonów. Tym razem mamy dwie paczki z Allegro trzy, tą mam pierwszą, i Allegro, mm, tutaj nie mogę pokazać, to jest list, Allegro cztery, no. Także możemy przejść do tutaj, to jest taki woreczek i to będzie taki mega szybki odcinek, bo nie mam czasu za mocno. Mam takiego Sony Ericssona i takiego Sony. Yy, tu jest wysłany ten, nie wiem czy działają, nie testowałem, dopiero co przyszedłem do domu, więc możemy otwierać tą paczuszę z, tutaj mamy InPost, ale tak naprawdę to z InPostu nie było, tylko z paczki. Z paczki Allegro, nie? O, jest etykietka, mam, dobra, to trzeba zdjąć etykietkę. Idealnie można otwierać paczkę. Dobra, widzimy się jak otworzę. Dobra, jakby tu coś mam, otwieram tą paczkę. Okej, jest worek. Jest woreczek. Dobra, przyznam, że ten worek jest naprawdę wielki. Po co ja go rozdzierałem? Mogłem po prostu... O, jest, dobra. I mamy teraz... Tu mamy paczuszkę owinięty kartonem. Oczywiście paczuszkę z InPost, bo z czego innego. Otwieramy. O, to list. Dobra. Mój śmietniczek już się zapchał, ale to nie... Ojej, to jest gabaryt A. Ja już tu mam gabaryt B, tam coś tam, B pięć, B sześć, nie pamiętam, B pięć chyba. Yy, mamy tutaj, no ten karton jest dziwny. Miejsce na etykietę, fajnie, fajnie. I mamy w środku coś takiego. Otwieramy, jest. Mamy telefon, pudełko. Okej. Fajna pianka, zachowuję ją. No i mamy... Co my tu mamy? Telefon. Oto taki telefon L G. Ta, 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 no dobra. Lecimy. Otwieramy L G. Dobra, on podobno działał. I tak im nie wierzę. <laughs> Ja myślę, że nie działa, jak go wyrwałem za dobrą sumkę. Pamiętajcie, że jeszcze mamy ten telefon tutaj, nie? Ten w tej paczce tutaj. Yy, nie chcę, żeby jakieś dane się tutaj wyciekły, dlatego co zakrywam to. I no, no, mamy tutaj telefon. Oj, chyba taki, taki, taki trochę gorszy stan telefon. Yy, dobra, potem sobie zrobię. Teraz mam kolejną paczuszkę. Tutaj akurat ona sobie normalnie leżała, leżała sobie normalnie pod skrzynką na listę. Nie wiem czemu pod skrzynką na listę, a nie w skrzynce na listę, ale... No i mamy tutaj... Mm, etykietkę mamy. Ojej.
Nie chcę robić jakieś dane wyciekły, to ja tutaj wytnę. Ten telefon tak był bezpośrednio tu wysłany do mnie, to, to tutaj powinien od razu być w tym. Zobaczymy, no weź, nie chce mi się ten statyw, no we... Nie chce mi się ten statyw ustawić, ciągle mi się przewraca. No mamy telefon w środku, od razu telefon bez nawet niczego, ten list wyrzucam. I to jest telefon. Piękny, piękny widoczek telefon. Otwiera się. Uuu, nawet, ty, nawet fajna Motorola. Z Vodafonu, nawet nie wiedziałem, że z Vodafonu. Także yy, dziękuję za wam serdecznie za oglądanie. O, trzy G. No i widzimy się w następnych odcinkach, jeśli jeszcze będę miał czas je zrobić. Ale pewnie będę miał, bo jeszcze będzie więcej telefonów do mnie przychodzić, więc... Yy, cześć, no cześć, no.